Nie na tyłach Ełckiego Centrum Kultury, a na placu Jana Pawła drugiego odbył się w tym roku kulinarny konkurs o chochlę prezydenta Ełku. Takie konkursy odbywają się już od sześciu lat i mają jeden cel.
Mamy tutaj taki tygiel różnych smaków i staramy się to wszystko pielęgnować, kultywować, a w konkursach przede wszystkim chodzi o to, żeby zaprezentować takie potrawy, które wykorzystują dary e, tych terenów, mówię tutaj o jeziorach, e, o lasach i do tego oczywiście dochodzi walor promocyjny.
O główne trofeum na smak, zapach i wygląd walczyło sześć restauracji. Ekipy miały za zadanie przygotowanie dania głównego z produktów regionalnych i wariacji naleśnikowej. Stąd na stołach krokiety, śledź na placku ziemniaczanym, golonka, pieczona kaczka i naleśniki ze wszystkim, co przyszło do głowy ich twórcom. Jury spróbowało wszystkiego i wydało werdykt. Za najlepsze uznało roladę z pstrąga i boczku na szpinaku i karmelizowane naleśniki na powidłach waniliowo-rabarbarowych serwowane z kwiatem czarnego bzu. Ich autorami jest załoga z restauracji niemiecka. To tam powędrowała chochla i czek na trzy tysiące złotych.
Ta nagroda jest dla nas ogromnym wyróżnieniem. Nie zależało nam na nagrodzie, powiem szczerze. Chcieliśmy po prostu się pokazać w mieście z jak najlepszej strony. Myślę, że nam się udało.
To właśnie ryba była tym, co przekonało do restauracji niemiecka Dorotę Wellman, która razem z Robertem Moskwą gotowała Ełczanom dania kuchni meksykańskiej i kurczaka z czekoladą.
Są rzeczy, których nie lubię, na przykład ja golonki nie, nie bardzo e, chętnie jadam, ale rozumiem, że panowie, panom smakowała. Mam swojego faworyta, uważam, że był smak, który mnie powalił na kolana. Ryba jest stąd, ziemniaki są stąd, mam nadzieję, że szpinak również. E, genialne danie nad jeziorami, chciałabym zjeść taką lekką rybę wspaniałą i do tego jakiś cudowny deser z owocami. To by było świetnie.
Swoje pięć minut miały także panie, które wystartowały w konkursie Mazury jabłkiem pachnące. Warunek był jeden – w wypieku musiały się znaleźć jabłka. Zdaniem jury rewelacyjny był makowczyk z jabłkami Honoraty Chodubskiej z Ełku. Pani Honorata otrzymała statuetkę i czek na dwieście pięćdziesiąt złotych.
Myślałam, że mi się nie uda, bo jak człowiek chce jak najlepiej, to zawsze wyjdzie, że coś nie tak, ale smakowało, rozebrali w mig. <laughs>
Kolejna kulinarna impreza w lipcu.